Witam w kolejnym odcinku, jak to jest zrobione. Dzisiaj pokażę wam schody śmierci, tak to nazwałem. Właśnie otóż to można zrobić dłuższe, ale ja zrobiłem takie. No i po prostu trzeba w nich wchodzić. No i przejdźmy do y, robienia. Potrzebny będzie jakiś materiał, no byle jaki, może to być, nie wiem, wszystko. Lawa, repeater, mm, redstone, no i klejący tłok. No, no i robimy tak. Pierwsze robimy mm, dwu, cztery na, na cztery kratki z tego jakiegoś chcesz materiału. Ja wziąłem sobie takie, takie lota. No. I zacznijmy i przejdźmy do rzeczy. I jeszcze tutaj trzeba podwoić. Tak. No, fajnie, co nie? Fajnie. No i tutaj zaczniemy tak. Hmm. Tutaj jest... Czy że tutaj będzie już jeden? Nie wiem, ja robię takie potrójne schodki, niech będą. No, no. Później to zakrywamy. Yy, I idziemy tutaj. O, ja przepraszam, jeszcze zapomniałem jednej rzeczy. Yy, to. Tutaj dajemy guziczek. Musimy tutaj to wykopać, widzicie? Tak to jest od tyłu zrobione. Yy, później dajemy redstone. Tutaj i jedziemy. Tutaj raz. Tutaj trzeba tak. A tutaj trzeba tylko tak. No. I to otóż będzie wyglądało tak. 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 O nie, przepraszam, właśnie. Czy tutaj jest takie trochę to dziwnie zrobione. No dobrze. Mhm. Mhm. No i tutaj będą te dwa. No, widzicie, jest tak zrobione. I kolejny na trzy. O, sorry. Przepraszam, na trzy. Trzy. No to, to tutaj idzie. No i tak. No i to tak ogólnie wygląda. Ja cię... No nie wierzę. Tak. Tak.
Aha, bo to po cztery, przepraszam. Ja to zrobiłem tak wcześniej. Po cztery tak idzie. Mhm. Mhm. Kurczę, noga. To tak tutaj to zrobimy. No i mamy wszystkie połączone, widzicie? I ustawimy na dwa. Raz, raz, raz. Żeby nie było za szybko. No i to ogólnie wygląda tak. No, widzicie? Działa to tak fajnie. Wystarczy tylko kliknąć ten guziczek. No, widzicie? Jest zrobione to tak wygląda. Ja też tam tak coś zrobiłem. Tutaj trochę chyba mi lepiej wyszło, mniej roboty. No, tak to wygląda. Tutaj tak, tutaj tak. Widzicie? Repeatery na dwa. Tutaj po kolei. Tu jest jeden na samym dole, tu na wyższej półce dwa, a na drugiej trzy. No i musicie to połączyć, żeby tak. Witam w kolejnym odcinku, jak to jest zrobione. Dzisiaj pokażę Wam schody śmierci, tak to nazwałem. Właśnie otóż to można zrobić dłuższe, ale ja zrobiłem takie. No i po prostu trzeba w nich wchodzić. No i przejdźmy do y, robienia. Potrzebny będzie jakiś materiał, no byle jaki, może to być, nie wiem, wszystko. Lawa, repeater, mm, redstone, no i klejący tłok. No, no i robimy tak. Pierwsze robimy mm, dwu, cztery na, na cztery kratki z tego jakiegoś też materiału. Ja wziąłem sobie takie, takie lota. No. I zacznijmy i przejdźmy do rzeczy. I jeszcze tutaj trzeba podwoić. Tak. No, fajnie, co nie? Fajnie. No i tutaj zaczniemy tak. Hmm. Tutaj jest... Czy że tutaj będzie już jeden? Nie wiem, ja robię takie potrójne schodki, niech będą. No, no. Później to zakrywamy. Yy, I idziemy tutaj. O, ja przepraszam, jeszcze zapomniałem jednej rzeczy. Yy, to. Tutaj dajemy guziczek. Musimy tutaj to wykopać, widzicie? Tak to jest od tyłu zrobione. Yy, później dajemy redstone.
Tutaj i jedziemy. Tutaj raz, tutaj trzeba tak, a tutaj trzeba tylko tak. No. I to otóż będzie wyglądało tak. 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 O nie, przepraszam, właśnie. Tutaj jest takie trochę to dziwnie zrobione. No dobrze. Mhm. Mhm. No i tutaj będą te dwa. No, widzicie, jest tak zrobione. I kolejny na trzy. O, sorry. Przepraszam, na trzy. Trzy. No to, to tutaj idzie. No i tak. No i to tak ogólnie wygląda. Ja cię... No nie wierzę. Tak. Tak. Aha, bo to po cztery, przepraszam. Ja to zrobiłem tak wcześniej. Po cztery tak idzie. Mhm. Mhm. Kurczę noga. To tak tutaj to zrobimy. No i mamy wszystkie połączone, widzicie? I ustawimy na dwa. Raz, raz, raz. Żeby nie było za szybko. No i to ogólnie wygląda tak. No, widzicie? Działa to tak fajnie. Wystarczy tylko kliknąć ten guziczek. No, widzicie? Jest zrobione to tak wygląda. Ja też tam tak coś zrobiłem. Tutaj trochę chyba mi lepiej wyszło, mniej roboty. No, tak to wygląda. Tutaj tak, tutaj tak. Widzicie? Repeatery na dwa. Tutaj po kolei. Tu jest jeden na samym dole, tu na wyższej półce dwa, a na drugiej trzy. No i musicie to połączyć, żeby tak.